Cześć, pozdrawiam fanów i oglądających po chipsach Lay's i przysnacki. Teraz na kolejną firmę Lorenz o smaku afrykańskim, można tak powiedzieć. Czakalaka smak. I jeśli planujesz imprezę, to raczej tych chipsów nie kupuj. Smakują po afrykańsku, dość ciekawy smak, natomiast nie są intensywne. Chipsy są grube, troszeczkę twarde i nasączone olejem, czyli dość tłuste. Nie każdy lubi te takie tłuste chipsy, więc tu oceniam te chipsy na trójeczkę. Trójeczkę, czyli przypomnę, Lejsy na piątkę, przysnacki na czwórkę, Lorenz na trójkę, więc no, jeżeli planujesz imprezę i chcesz poczęstować swoich gości chipsami, to raczej bym wybrał Lejsy. Smak dość ciekawy, no ale te wymienione rzeczy sprawiają, że no, te chipsy nie są takie smaczne jak konkurencji i muszę powiedzieć, że cena też jest dość wysoka. Bardzo ładne opakowanie, te chipsy nie pachną, więc tutaj wrażenie estetyczne jest na dwójkę i wizualne na dwójkę. Co mogę jeszcze powiedzieć, że będę testował kolejne chipsy dla Was. Dlaczego testuję chipsy? No chipsy to jest dość popularna przekąska i pojawia się dużo nowości, stąd też recenzje. Sam jestem ciekawy tych nowości, dlatego z Wami się nimi dzielę. Do usłyszenia, hej, w następnym odcinku.